Cześć, ja jestem cydi i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Totalna Rozwałka. Tak jest, Wally Konserwa, przykro mi to przyznać, ale chyba popełniłem błąd. Wczoraj wieczorem w barze podsłuchałem pewnego oprycha, nazywanego Wally Konserwa, który gadał o swoim złocie. Próbowałem przekonać go, aby je nam oddał, ale trochę się zdenerwował. A na dodatek chce się ze mną o świcie pojedynkować. Jestem pacyfistą, więc ktoś z was będzie musiał to zrobić w moim imieniu. Życzę powodzenia. Mam nadzieję, że się nie przyda twoje powodzenie, bo rozniesiemy naszego Walliego jednym uderzeniem snajperki. Prosto w twarz. Fabryka min nie będzie mogła coś tam, coś tam. Fajny pewnie przedmiot, którego nie dane nam było poużywać. Ba, ba, bam. Bam. Lecimy tutaj. Nie wiem, takie pojedynki tak zawsze jarają mnie. Uwielbiam gry na Dzikim Zachodzie. Jeszcze jak to wygląda niesamowicie. Zobaczymy. Zobaczymy, o co będzie chodziło w tej misji, bo to nie będzie tylko boom, headshot i po strachu. Tyle wormsów tu w oknach. To jest niesamowite. Jak taka gra o robaczkach może mieć taki epicki klimat? Taki epicki humor, takie epickie wszystko.
You ain't having my gold, boy. It's all mine, you hear? Pardon? Why, you little... Oh, go on. I'll swap you a stick of bubblegum and a copy of Gunslinger's Monthly. No thanks. But it's got a new Gunslinger's Wives section. Don't mince with me, boy. Prepare to draw. Oh, lovely. I'll just go get my easel. Right, that's it. I've had enough of you. This is a shootout. The first worm to destroy all their targets wins.
Wszystkie cele? Jak to będzie wyglądało? No nie ma problemu. Boom.
First blood.
O, nie mogę przybliżyć. Boom. Mam dwa strzały oczywiście. Ciekawe. On ma swoje cele. <laughs> Zdecydowanie 100 razy trudniejsze. Okej. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Zobaczymy, co więcej tutaj nam dadzą. Ten cel jest w miarę blisko, więc mogę na spokojnie go, myślę, trafić w taki sposób. Podobnie jak ten. A tym się zajmiemy w kolejnym podejściu. Na spokojnie strzelbą go załatwimy. Snajpisz, widzę, snajpisz. O, no ja w tym przypadku na pewno nie będę snajpił. Ta muza jeszcze, wow. Wow. Jak taka gra może mieć taki klimat, to ja nawet nie.
No, to będzie trudniejsze, ale się udało. Tu myślę też strzelba da radę dobrze wymierzona, na takim wiatraczku. No zobaczymy, jakie cele będzie miał on. Jak na razie obaj mamy 100% trafień, tylko że on raz strzelał ze snajperki, więc ma jedno trafienie mniej. Tak więc strzelba po raz kolejny. Jasne. I drugie. Boom! To również na spokojnie. Czy to będzie już nasz finał? Czy to będzie już nasz finał? No, używanie snajperki to nie najlepszy pomysł. Ale masz zdecydowanie trudniejsze cele, więc to nie jest za bardzo fair. Zobaczmy, strzelba. O, jednak to nie jest jeszcze koniec. Oj, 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 oj.
Hello?
No hello. No, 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 to już było za trudne. Tu będziemy musieli użyć snajperki. Niestety.
You went hobble, son?
Myślę, że da się to zrobić. I na początku miałem taką chwilę, że mogłem to zrobić, ale nie wykorzystałem tego. Tak więc teraz przyspieszmy. Mamy jeszcze minutę 40 na zrobienie tego w czasie podanym przez twórców. Tak więc... Bum. Czy to jest koniec? Czy to nie jest koniec? Ha?
Ouch! Nice shooting, kid. Aha! The gold! <coughs> So this is it. My gunslinging days are over. Wait! <coughs> Kid, don't go. I cannot take this secret to the grave. I am your father. Hey, you know it looks like it could rain. Oh, he's dead. Oh, well, never mind. Oh, you killed my pappy. Uh-oh. Brothers, this varmint just killed our pappy. But, dear old pappy. Now, guys. Why my pappy? Why? Let me just explain. Prepare to meet your maker, critter. So it's a fight, is it?
Jeszcze ten nasz brytyjski akcent. Robal Dog Trapper rusza do walki. O, tak się bawisz? No jesteśmy samemu kontra czworo. Ten ma 15 HP, pytanie co z innymi, ale 40 obrażeń zadane nam. No nieźle, mogę już się poruszać, ten ma 15, ten 15, ten 15, ten 15. Boom! Co? Fajnie by było w środku tej jego animacji go trafić, ale no cóż.
I'll find you and get you.
Ale no cóż, boom, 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 nareszcie. Dobra, podejdźmy tutaj trochę. No i teraz ich rozniesiemy na strzępy. W kolejnej turze.
I'll be seeing you.
Może dostaniemy raz czy dwa headshota teraz, no ale co za problem. Dubeltowy combo robala. Dubeltowe combo robala cydi. Robal Jimmy the Kid pokaże nam, jak się strzela z karabinu, jak się używa karabinu. Nie wiem, co tam było napisane, udaję, że znam teksty. No 40 HP w dół. Wiesz, co mi to robi? Nic mi to nie robi. Jeden robaczek Wyatt Smith, drugi robaczek Jimmy the Kid.
I'll be seeing you.
Na farcie to było. Kliknąłem myszką, ale ekran się zmienił i zmienił się znowu. Coś takiego.
I'll be seeing you.
Ile minut? Kończ się. Masz jedną sekundę, jedną sekundę, zero. A, muszę jeszcze to zebrać, więc będziemy 5 sekund do tyłu jakieś. Jeśli dacie mi się ruszyć. A! Okej. Było blisko do wykonania zadania pobocznego.
Aha, the gold.
Bardzo blisko.
I'd forgotten about that.
O czym?
Too busy looking good. See, I told you it would rain. My word, I'm good.
Kanion przeznaczenia. Dno rzeki jest najwyraźniej pełne bryłek złota. To doskonałe paliwo machiny czasu, ale miejscowi nie pozwalają nam ich zabrać. Zamierzają wysadzić zaporę ZA, ZA, ZA. Pora zalać cały teren. Udajcie się na wzniesienie i dajcie im nauczkę.
Doom Canyon. Usually, this is a top day trip destination. Not today, it's not. Boggy the Kid and his gang have you trapped here. They're despicable. They're devious. They'd steal from their own mothers. They're blowing up the dam? What the? Suddenly this fight has an extra twist. No dam means more unwanted water. You can do this. Good luck.
Będzie się cały czas powiększać? Mam nadzieję. Jeśli tak, to wow. Uwielbiam takie misje. Była taka misja z samolotami w Wormsach 3D, tak genialna po prostu. O, nie wskoczę tutaj, więc po prostu chodźmy na tą stronę. Tędy, mam nadzieję, że trafię. Trafię? Okej. Jak ja uwielbiam taką muzę tutaj. Wiele gier robi źle muzę z Dzikiego Zachodu, ale to, co tutaj się dzieje, to coś pięknego po prostu. Dobra. Arsenał mamy piękny. Arsenał mamy przepiękny. Zobaczmy cele misji. Swoją drogą, dawno tego nie robiliśmy. Zabij wszystkie robale Bogiego the Kida. O, wow. Ile mamy sekund? 9. Nie trafię.
Bum. W ostatniej chwili. Nie zabije go to, co prawda. Nie doskoczę tam. No cóż, zobaczymy, co teraz nasi
First blood.
dzikozachodowcy, nie wiem, jak ich nazwać, zrobią. Plus.
Maybe next time.
Może nie. Mamy jakąś belkę? Mamy belkę. Z chęcią jej użyję tutaj. Jasne, nie będzie to najłatwiejsza rzecz, żeby na nią wskoczyć. O, jednak będzie. Jednak będzie. No, a tutaj też na spokojnie wskoczymy. Jesteśmy już na górze. O, stanie na mostku to nie najlepszy pomysł, ale użyłbym tu strzelby w jakiś ciekawy sposób. Szczególnie po tych ćwiczeniach w poprzedniej misji. Poleciał na dół ładnie. Jest tu ktoś jeszcze, kogo mógłbym zepchać? Może tamtego, więc chodźmy na szybko w ciągu tych 16 sekund na drugą stronę. Nie będzie to najłatwiejsza rzecz na świecie, szczególnie, że tu jest dziura. Okej. 8 sekund. 7, 6, 5, 4. No, doliczyłbym do jednego, ale nie chce mi się. Mogą nas tu zrzucić, mogą nas tu zrzucić, więc na to musimy uważać. Miejmy nadzieję, że Towel tu nie będzie teraz grał. Teksasowiec. Woda się podnosi, więc niektórzy mogą sami się tu zabić. Mam taką nadzieję, że woda będzie się podnosić i że oni tutaj będą z czasem po prostu umierać.
Maybe next time.
Ci, którzy są na dole, więc do moich celów należy to, żeby ich na dół sprowadzić. Myślę, że to powinno zadziałać, jeśli uderzę go z dobrej strony, na przykład z tej. Bum. Pięknie, pięknie, do wody. Satysfakcja nieziemska. Robert poszedł pod wodę. No i poziom wody się podnosi. Mamy dwa robale na górze, jednego na dole. Zawróci się na lewo. Tak bym się cieszył, jakby trafiła na tego drugiego. No zobaczymy. O, tylko do wody. Dobra.
Maybe next time.
Skillowe i fajne by było zrzucić dwóch naraz tutaj. O, nie będzie to łatwe. Zesnajpić by było go fajnie, ale z łuku go zepchać. Tylko nie wiem, czy łuk się wbije, czy go zrzuci faktycznie, więc nie chcę ryzykować aż tak bardzo. Pięknie. Niestety nie zrzuciło go to tak bardzo, jak chciałem, ale mamy 30 sekund, żeby dojść do drugiego. I na tym się troszeczkę powyżywać. Miejmy nadzieję, że raczej jest tu opcja, żeby wskoczyć na drugą stronę. Podwójny skok i... O,
I can't believe it. You failed.
Też w to nie mogę uwierzyć, co tu się stało. Boom! Podejście drugie. Nie spadłeś na ziemię, naprawdę? To niemiła niespodzianka. Zdecydowanie niemiła niespodzianka, Robercie. Bo poprzednio tak ładnie umarłeś tak szybko. Ale no cóż, drugie podejście. Tym razem postarajmy się nie skakać do wody jak idioci. Panie Cydi tutaj, robaczku. Robaczku, nie jesteś panem, więc nie będę cię tak więcej nazywał przez to, co tutaj robisz. No, postarajmy się tak ich pojedynczo zabijać, tak pojedynczo, na spokojnie. Na przykład tutaj z bazuki mu dowalić, takiej ładnej, bo to zabierze 50 obrażeń, więc tak naprawdę prawie tyle co... Znaczy tyle samo co dwa strzały z shotguna, więc myślę, się nam to opłaci. Czy on poszedł się kąpać? No panie Lee, tyle ciebie było, zdecydowanie nam się to opłaciło. Oj, ciebie bym zepchał i myślę tak zrobimy. Wejdziemy na górę i coś fajnego, fajnego coś mu zrobimy. Jakaś snajperka jest kuszącą opcją dla niego. O, na razie, jak mówiłem, przechodzimy na drugą stronę. Tak samo jak właśnie w poprzednim podejściu. Miejmy nadzieję, że to będzie więcej, a znaczy bardziej udane. Język polski, trudny język. Co potwierdza to właśnie zdanie. Dobra, jak ty tu wyglądasz? Spróbujmy cię zasnajpić po prostu. Co? Czy może tego tu zrzucić na ziemię dwoma strzałami? Nie. Nie, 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 nie. Chociaż tamten może. No, zrobimy coś takiego? Odpuśćmy temu na dole, odpuśćmy temu na dole. Ten jest fajnym celem. Tylko żeby trafić go. Pięknie. I teraz ty, teraz ty. Bum. Nie poleciał na dół, ale jestem mu bliski. Ustawmy się na środku, żeby mieć jak najmniejszą szansę na to, że nas zrzucą. No bo szanse mają spore. Nie oszukujmy się, szanse mają spore. Jakaś wystarczy dobry strzał bazuką, czy nawet dobry granat ten odłamkowy. Ale dobry granat odłamkowy i przeciwnicy.
You missed!
To się nie klei. To się nie klei. Dobra, ty na spokojnie, spokojnie powinieneś tu polecieć do wody, tylko żeby cię trafić tu. Pięknie. No i teraz chodźmy, myślę, do którego? Może do tego tutaj, co? A może do tego pana? To będzie zdecydowanie trudny strzał. Może nie trudny, ale też niełatwy. Więc czemu ja tą myszką zatrząsłem strzelając? Nie wiem. Ale zepsułem to tak bardzo. Oj, to nie jest dobre miejsce, ponownie. Chociaż ciężko tu o dobre miejsce.
Na szczęście, no nie musimy się raczej martwić o dużo rzeczy. Jeśli coś nas zabije, to prawdopodobnie to, że skoczymy do wody. Ze swojej głupoty, więc teraz nie popełnijmy takiego błędu. Co to było za BAM? Nie mam pojęcia. I nie będę wnikał. Oj, prawie spadłem. Znaczy, nie prawie spadłem, ale zapatrzyłem się i nie wiedziałem, co się dzieje. Zostawię ci dynamiś. Fajne określenie dynamitu. Ojć. Czyżby znowu nasz los potoczył się jak poprzednim razem? Miejmy nadzieję, że nie. Niech tutaj przeciwnicy używają klasycznie kasetówek. Albo się poddają. Używają kasetówek. No. Nie wiem, co on próbował zrobić, na szczęście mu się to nie udało. Cokolwiek to było. Tego zesnajpić, myślę... Nie wiem, strzał z shotguna kusi. Bardzo kusi, ale coś, co bardziej kusi, to na przykład taki bananek. Taki samotny bananek. Pytanie, na kogo go użyć? Myślę, że na tego. Pytanie, czy 2 czy 3 sekundy. Ustawmy na 2 sekundy, rzućmy coś takiego. Przeleciało tak bardzo. Ale jedna sekunda to byłaby za mało, myślę. No to banan poszedł do wody.
Is your feet in one boot or what?
Jak ty tu stoisz w ogóle? Zniszczył nam most?
You missed!
O, troszeczkę. Dobra. Tak się z nami bawicie, to ja tak się będę zbawił z wami. Żegnaj. Pięknie do wody. O, matko, matko, matko. O, znowu tragiczne miejsce. Oj, tragiczne miejsce. Chyba najgorsze, jakie mieliśmy w tym odcinku. Raz, dwa. Ojć, ojć. Ojć. Zobaczmy, jak nasza sytuacja będzie wyglądała, ale na pewno było blisko. Na pewno było blisko.
Oh, leave me alone!
Po raz kolejny to powtórzę, ale muzyka ma takie piękne brzmienie tutaj. Takie genialne brzmienie. No snajperka po prostu. Strasznie fajnie się z niej strzela. Szczela, szczyla. Tak więc Robert the Kid śpi z rybami.
Success!
Dokładnie.
With the pesky varmints dealt with, you can now leave Doom Canyon.
Oczywiście. Opuszczając przy tym ten odcinek. Dzięki za oglądanie. A to jeszcze nie jest koniec tego rozdziału. O, 4 minuty. Mało czasu nam dali na tę misję. No i w kolejnym odcinku zakończymy sobie Dziki Zachód. Zobaczymy, gdzie trafimy dalej. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu oceny. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Mi gra się genialnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Wormsów Totalnej Rozwałki. Cześć!